Siemano. Elfy, tom 9, Oblężenie Cadanli. Cadanli, przepraszam, nie przeczytałem na początku Cytadeli, a to jest Cadanla. Czyli kolejny już tom świata Akwilonu, tom 9 Elfów, oznacza to drugie spotkanie z półelfami. Tutaj mamy na okładce tylnej podane, jakie były te dotychczasowe tomy i one się generalnie... Wracamy co jakiś czas do tej samej rasy, czyli pierwszy był niebieskich, szósty niebieski i tak dalej. Jesteśmy teraz, był wybraniec półelfów, jesteśmy oblężenie Cadanli, czyli znowu półelfy. No i pozostałe serie, czyli krasnoludy, orki, gobliny i magowie. Wszystkie te komiksy, tak samo jak i ten, wypożyczyłem w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej, w Bibliotece Głównej przy ulicy Słowackiego. Więc jeżeli lubicie fantasy, no to wiecie, gdzie się udać. No dobra, ale cóż to jest za opowieść? Opowieść o oblężeniu, gdzie spoiler, prolog, przegrali. Krótko mówiąc, bo to jest Cadanla, ale przejdźmy dalej. Kilka dni wcześniej wyglądało to w porządku. No dobra, można powiedzieć, że tą opowieść jest taką klasyczną fantasy, czyli mamy sobie miasteczko, twierdzę, coś takiego, zamek, który zostaje zaatakowany przez coś, kogoś i muszą się tam bronić. I zazwyczaj bardzo często są takie opowieści. Natomiast istotą i siłą zazwyczaj w tych opowieściach jest to, jak to jest przedstawione i jakich mamy bohaterów. Tutaj bohaterów mamy kilku takich istotnych, a ja bym powiedział najistotniejszy na początek jest ten nasz główny bohater półelf, Fachlen, jeśli dobrze pamiętam. Nie umiem tego nawet wymówić, bo elfickie imiona często są trudne do wymówienia. I generalnie mamy taką, że gościu jest rzeźnikiem, <laughs> nazwijmy to ogólnie rzecz biorąc, i wykonuje swoją pracę. I problem polega na tym, że w miejscu, gdzie pracował taki kocioł, takie zamknięte pomieszczenie, nagle jest zaraza. Jako że nasz gość, powiedzmy, ma wewnątrz tej cytadeli, czy wewnątrz tego miasteczka osobistego wroga, no to zostaje sprowokowany, że skoro tam jest jakieś zatrucie, jakaś epidemia, no to on ma dokonać, ma ubić wszystkie sztuki bydła, bo prawdopodobnie są pozarażane i go zamykają i na zasadzie pewnie już go nie otworzymy. Ale to nie jest koniec. Bo wydawałoby się, że to będzie osią fabuły. No nie, właśnie chodzi o to, że nie, ponieważ z zewnątrz przychodzi zagrożenie, zombie apokalipsa nadciąga. I trzeba się bronić.
I teraz tak. Mamy sytuację, że władca tego państwa ma problem, bo widzi, że tu się coś będzie działo. Przydaliby mu się trzeba się po prostu bronić przed tymi gulami, przed tymi zombie apokalipsą, ale to nie jest łatwe. Dziewczyna naszego głównego bohatera, tego, który jest zamknięty, no nie może się pogodzić z tym, że go tam zostawili, więc kombinuje, no i zostaje zamknięta razem z nim, razem z innymi półelfami. Okej, bywa. Wydaje się, że to tak spokojnie może być, ale tu się zaczynają naprawdę ciekawe rzeczy. Ponieważ nasz zamknięty bohater staje się czymś w rodzaju, kimś w rodzaju przywódcy. Z zewnątrz napiera ta zombie apokalipsa, te gule napierają i się robi ciężko. I podoba mi się to, że powiedzmy władca, przywódca tego miasteczka, tej Cadanli, ma łeb na karku. Nie jest uprzedzony i kombinuje, żeby przetrwać na różne sposoby. Jest w stanie ustąpić, jest w stanie pogadać się po ludzku. To mi się bardzo podobało. Co najważniejsze dla mnie, w moim przekonaniu, jest to, że czytając ten tom, w pewnym momencie miałem wrażenie, że ta nasza zombie apokalipsa, czyli te gule, to nie jest taka do końca bezrozumna masa. Że tam ktoś coś, czy to jest nekromanta, inny zły czarownik, demon, smok, cokolwiek, coś za tym stoi. I to tak będzie potęgować się napięcie. Będzie coraz groźniej i groźniej i groźniej i groźniej. I to miałem wrażenie, że tu jest taka atmosfera bardzo, bardzo niebezpieczna i bardzo trudna. Dlatego fajnie się to czytało i chcę dalej. Chcę wiedzieć, co się wydarzy w tym świecie dalej. Jak różne grupy ludzi, elfów, krasnoludów przeciwstawiają się temu zagrożeniu. Bo sądzę, że w pewnym momencie będzie coś trzeba zrobić. Na razie tu mamy pojedyncze, nazwijmy to, zdarzenia, czy oddzielone, powiedzmy, jednostki, ale to zagrożenie będzie eskalować, będzie się potęgować. Jeżeli chodzi o warstwę graficzną, jak zwykle perfekcyjna, znakomita, realistyczne, szczegółowe, dokładne rysunki, komiks brutalny, dużo krwawych scen, wynikających w dużej mierze po pierwsze z apokalipsy zombie, po drugie z tego, że tu mamy tą kwestię tej epidemii, więc trzeba dość realistycznie pokazywać, jak wyglądają zarażone zwierzęta. Dość mocny komiks. I co jeszcze jest ciekawego? No cóż, nie powiem wam oczywiście, Finalnie, co tu się wydarzyło, bo to nie o to chodzi. Wystarczy, że w pewnym sensie początek koniec jest na początku, ale ogólnie ten komiks polecam, jak i całą serię ze świata Akwilonu. Zachęcam oczywiście do udania się do biblioteki, wypożyczcie sobie ten tom. Może już dobrze by było znać tom szósty Elfów przed czytaniem tego, czyli tę misję Niebieskich Elfów, kiedy po raz pierwszy chyba się zetknęliśmy z tymi... Nie, wcześniej jeszcze było Turuk chyba się jeszcze, w Orkach i Goblinach Turuk się jeszcze tam zetknął z tą apokalipsą, ale w tych misji Niebieskich Elfów było takie to najbliższe. Więc ja zachęcam, fajnie się to czyta, fajne motywy, wartka akcja, ciekawi bohaterowie, no i garść intrygujących przemyśleń jeszcze przeplecionych, więc zdecydowanie warto. Z mojej strony tyle, trzymajcie się, do następnego razu. Cześć.